B M W R siedemdziesiąt pięć Sahara, czyli legendarny motocykl niemiecki z okresu drugiej wojny światowej. Motocykl z bocznym wózkiem, produkowany od tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego do tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku i służący wszędzie tam, gdzie byli niemieccy żołnierze w owym czasie. Służył do rozpoznania zadań łącznikowych, do transportu i wszędzie tam, gdzie był potrzebny taki pojazd, o takich możliwościach. B M W R siedemdziesiąt pięć był odpowiedzią na zapotrzebowanie ze strony wojska na motocykl z dużymi możliwościami w terenie, mogący przewozić trzech żołnierzy z pełnym wyposażeniem i oczywiście tych wymogów było więcej. Między innymi miał być przystosowany do montażu na kołach łańcuchów śniegowych, żeby móc pokonywać również te trudne warunki w czasie zimy. Oczywiście B M W R siedemdziesiąt pięć Sahara został wybrany, ale nie tylko on, ponieważ tutaj jego główny konkurent, jedyny konkurent, czyli Zündapp K S siedemset pięćdziesiąt, również trafił do produkcji i można powiedzieć, że to właśnie K S siedemset pięćdziesiąt wygrał, y, tą rywalizację, ale zapotrzebowanie było tak duże, że B M W R siedemdziesiąt pięć również trafił do produkcji. Częściowo te motocykle zostały zunifikowane, chociaż te wspólne części to naprawdę niewielki udział w tych dwóch konstrukcjach. Oczywiście o K S siedemset pięćdziesiąt pomówimy w przyszłości. W końcu był to motocykl uznawany za lepszą konstrukcję od dzisiejszego bohatera. Zacznijmy od silnika, a jest to silnik B M W M pięćdziesiąt sześć Baumuster dwieście siedemdziesiąt pięć, czyli dwucylindrowy, czterosuwowy, górnozaworowy silnik o pojemności siedmiuset czterdziestu pięciu centymetrów sześciennych, oczywiście zasilany gaźnikiem i był to silnik, no nadal jest, w układzie przeciwsobnym, czyli był to silnik bokser. Osiągał on dwadzieścia sześć koni mechanicznych przy czterech tysiącach czterystu obrotach na minutę. Skrzynia biegów miała cztery biegi szosowe i trzy biegi terenowe i co oczywiste w takich konstrukcjach, motocykl ten posiadał bieg wsteczny, który też miał przełożenie terenowe. Biegi terenowe oraz wsteczny przełączało się za pomocą dźwigni ręcznej, a biegi szosowe za pomocą i dźwigni ręcznej, i za pomocą dźwigni nożnej. Na jedynce osiągał on dwadzieścia dwa kilometry, jeśli chodzi o biegi szosowe, i czternaście w przypadku biegu terenowego. Na dwójce czterdzieści cztery na godzinę, dwadzieścia cztery na godzinę, trójka to sześćdziesiąt sześć na godzinę i maksymalna prędkość, jeśli chodzi o biegi terenowe, czterdzieści dwa kilometry na godzinę. Natomiast ta czwórka tylko, można powiedzieć, szosowa to dziewięćdziesiąt dwa kilometry na godzinę. Więc można powiedzieć, znamy już tą prędkość maksymalną, która wynosiła dziewięćdziesiąt dwa kilometry na godzinę. Trzeba pamiętać, że to konstrukcja duża i ciężka. Ponieważ motocykl z wózkiem ważył czterysta kilogramów, A taki maksymalnie załadowany motocykl ze wszystkimi płynami to już osiemset dwadzieścia kilogramów, więc około czterystu kilogramów ładowności. No, taki mały samochód. Spalanie oczywiście w optymalnych warunkach było poniżej siedmiu litrów, ale oczywiście w ciężkim terenie załadowany B M W R siedemdziesiąt pięć spalał dziewięć, dziesięć i niekiedy więcej litrów. A zbiornik paliwa mieścił dwadzieścia cztery litry, no i tutaj w zależności od warunków ten zasięg to od czterystu, a raczej od dwustu dwudziestu, dwustu czterdziestu do prawie czterystu kilometrów. Oczywiście bardzo ważnym elementem, jeśli chodzi o ten motocykl, była też prędkość minimalna, wynosząca trzy kilometry na godzinę. Tutaj jest to bardzo ważne w przypadku tego typu konstrukcji, a raczej było bardzo ważne, ponieważ takie motocykle bardzo często musiały jechać z tą minimalną prędkością i posuwać się w kolumnach z piechotą, z maszerującą, przemieszczającą się piechotą, której prędkość wynosi właśnie około czterech, pięciu, sześciu kilometrów na godzinę. Napędzane było koło tylnie oraz koło wózka, bez czego oczywiście trudno byłoby mówić o jakichś większych możliwościach w terenie, o jakiejś większej dzielności w terenie. Same zaś wózki boczne były oznaczone jako W krat B dwa. Oczywiście koło wózka było hamowane i był to hamulec bębnowy, hydrauliczny, zasilany oczywiście z motocykla, no ale po odczepieniu wózka ten płyn nie uciekał, był specjalny zaworek. Na R siedemdziesiąt pięć było można zamocować między innymi karabin maszynowy M G trzydzieści cztery. Oczywiście montowano go na wózku, był on obsługiwany przez tego żołnierza, który siedział w wózku. Tak jak powiedziałem, mógł on przewieźć trzech żołnierzy, chociaż najczęściej było to dwóch żołnierzy albo też jeden żołnierz plus jakieś na przykład dokumenty, jakiś ładunek. Jeśli chodzi o wielkość, to długość to dwa metry czterdzieści centymetrów, szerokość metr siedemdziesiąt trzy. Pamiętajmy, że to motocykl z wózkiem, wysokość około jednego metra, prześwit motocykla to sto pięćdziesiąt milimetrów, a prześwit wózka to dwieście siedemdziesiąt. Tutaj głównym celem stawianym przed projektantami i producentem oczywiście była niezawodność i bardzo duża odporność na warunki, w jakich ten motocykl musiał służyć. Pamiętajmy, że to motocykl, który równie dobrze radził sobie na pustyniach Sahary, na stepach Rosji, w wąskich drogach Francji, we włoskich Alpach i czy to było lato, czy to było deszczowe Warunki jesienne, czy też wiosenne, czy też bardzo sroga zima, tamte B M-ki sobie bardzo dobrze radziły. Oczywiście trzeba pamiętać, że te motocykle były cały czas modernizowane. Wraz z czasem dokonywano szeregu zmian, które miały umożliwiać im jeszcze lepszą pracę, jeszcze większą trwałość. Tutaj należy zaznaczyć, że jednak te motocykle przegrały z samochodami, z takimi niedużymi, lekkimi samochodami o właściwościach terenowych. Te samochody miały lepsze właściwości w terenie, mogły więcej przewieźć i co ważne, motocykle były tylko minimalnie tańsze, jeśli chodzi o ich wyprodukowanie, niż właśnie te samochody. Dlatego już R siedemdziesiąt pięć był motocyklem, który okazał się, że no jednak te motocykle z wózkiem przegrają tą rywalizację z samochodami terenowymi, tymi pierwszymi samochodami, które miały większe możliwości w terenie. Łącznie wyprodukowano szesnaście tysięcy dziewięćset dwadzieścia pięć egzemplarzy. Oczywiście początkowo zakładano, że razem z wspomnianym K S siedemset pięćdziesiąt produkcja roczna miała wynosić dwadzieścia tysięcy sztuk. Tego K S siedemset pięćdziesiąt wyprodukowano ponad osiemnaście tysięcy sztuk, ale oczywiście no, trudności oraz to, że jednak okazało się, że te samochody terenowe, te samochody takie można zwykłe, które miały większą dzielność terenową, okazywały się troszkę lepszym wyborem. To wszystko spowodowało, że te motocykle nie powstały w tak dużej ilości, nie mówiąc o tym, że alianci poprzez działania swoich bombowców również w tym pomogli i oczywiście było to coś bardzo, bardzo dobrego. Więc B M W R siedemdziesiąt pięć Sahara to motocykl, którego można było zaobserwować na wszystkich frontach. To motocykl, który służył dosłownie wszędzie. Tak jak wspomniałem, czy to było kilkadziesiąt stopni ciepła na Saharze, czy to były mrozy w Rosji, czy to były bagna występujące czy to w Rosji, czy to na Ukrainie, czy też teren górski we Włoszech, we Francji, w Niemczech. Tam wszędzie te motocykle się sprawdzały. Oczywiście, tak jak powiedziałem, jednak ta rywalizacja z tymi zwykłymi samochodami, no może nie takimi zwykłymi, no była z góry skazana na porażkę, ale jednak ten motocykl swoje zadania wypełniał w sposób bardzo dobry. Obecnie oczywiście też pewna część tych motocykli dalej żyje. Niektóre wręcz motocykle inne są przerabiane, żeby je upodobnić do właśnie B M W R siedemdziesiąt pięć Sahara, na przykład radzieckie Dniepry. No w końcu troszkę zaczerpnięto w ich przypadku z tych B M-ek, ale to nadal motocykl robiący wrażenie, świetnie wyglądający. W mojej okolicy taki jeden pojazd jeździ.
Tylko nawet nie wiem, kto nim jeździ, no ale naprawdę wygląda świetnie. Chyba że to jakaś przeróbka, ale musi być naprawdę świetna. Więc jeśli masz tylko okazję na jakimś zlocie, na jakimś pokazie, obejrzyj to, co zostało wyprodukowane wiele lat temu i spójrz na te rozwiązania, często bardzo proste, ale jednak pozwalające temu motocyklowi służyć w najtrudniejszych warunkach. To jednak motocykl, przed ku-, przed którym stawiano gigantyczne wymagania. Motocykl, który miał sobie poradzić dosłownie wszędzie i oczywiście jest to motocykl bardzo dobrze znany wszystkim tym, którzy jednak widzieli jakieś filmy, seriale na temat drugiej wojny światowej, kiedy oczywiście ten motocykl służył. I te niemieckie motocykle z wózkiem naprawdę były bohaterami, oczywiście negatywnymi, co jest oczywiste, wielu właśnie tego typu filmów i seriali. Pamiętajmy, że to nie tylko B M ki, to również inne motocykle, ale to jednak właśnie B M W R siedemdziesiąt pięć był tym jednym z najczęściej spotykanych i tych najsłynniejszych. To taka prawdziwa legenda, która nadal żyje. Więc świetny motocykl, jednak w opinii ówczesnych i dzisiejszych odstający troszkę od tego K S siedemset pięćdziesiąt, ale nadal świetna sprawa, nadal coś, co robi wrażenie i jest bardzo poszukiwane. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam na inne materiały, zapraszam do zasubskrybowania, zapraszam na mój główny kanał, link w opisie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.